Złapał mnie taki, nie będę przeklinał, taki dół mnie złapał po prostu, że nie pojechałem na zawody, nie? Nie umiałem się w niedzielę. Siema, tu Płaskie. Dzisiaj będzie o ważnym temacie. O dwóch tematach w sumie. O rzucaniu palenia i o paleniu w sporcie. Cały film będzie się tyczył moich własnych doświadczeń, a mianowicie muszę się tu pochwalić, że nie palę już od jakichś grubo ponad 5 lat, no ale <laughs> jak wróciłem do kolarstwa z powrotem tam koniec 2018 roku, to paliłem. I <laughs> paliłem przez kilka lat, wcześniej jeszcze biegałem, ale złapałem kontuzję i paliłem dalej. <laughs> I to w sumie było ciekawe doświadczenie, bo rzucanie palenia, no właśnie, wróciłem do sportu, ale kurde, tak wiecie, no nie było tak łatwo rzucić, zresztą sam uważam do dzisiaj, że palenie jest fajne, bo ma się tam czas, ma się na przerwę, można sobie odetchnąć fajnie świeżym powietrzem, zaczerpnąć świeżego powietrza, wiecie, wyjść na dymka. Do dzisiaj tak uważam, chociaż no kwestia <laughs> dyskusyjna, wyjść sobie kulturalnie na dymka, o, jestem na szczycie świata, wyjść sobie kulturalnie na dymka, zapalić, zrelaksować się i tak dalej. I takie było moje, i zacząłem trenować, no fajnie zacząłem trenować, no ale trzeba było rzucić te palenie, nie? Więc miałem takie palenie, jak paliłem, to miałem taką żelazną zasadę, do którego się trzymałem do samego końca, że tam paliłem co najmniej godzinę przerwy pomiędzy fajkami, nie? Taka była moja zasada i nigdy nie paliłem rano zaraz po przebudzeniu, tylko na przykład później w pracy. W pracy był zawsze pierwszy papieros, nie? Nie w domu, nie marnowałem <laughs> czasu w domu, nie? <laughs> Zacząłem trenować z powrotem, trenowałem i paliłem. Starałem się tak godzinę przed treningiem nie palić. Później wychodziłem na trening, to wiadomo, że płuca fajnie bolały, wszystko i targało się fajnie. I jakoś mi to, że paliłem, nie przeszkadzało za bardzo, żeby w osiąganiu dość dobrych wyników <laughs> kondycyjnych, wydolnościowych i tak dalej. No, od momentu, kiedy postanowiłem, że palenie rzucę, do kiedy rzuciłem, kiedy zgasiłem ostatniego papierosa w swoim życiu, minęło jakieś pół roku, z tego co pamiętam. Tak, no mi się zdaje, że bardziej pół roku, bo załóżmy, że paliłem co godzinę, to tak 16 godzin to człowiek przebudzony, rano nie paliłem, znaczy no, nikt nie śpi po 8 godzin, no to tak schodziło z 15-16 papierosów dziennie, nie? Zacząłem od tego, zacząłem powoli skipować dane fajki, czyli na przykład jak wychodziłem, zaczynałem o 8 pracę, to o 8 była fajka, o 9 była fajka, później o 10 była fajka, 11, 12, bo przerwa, wiecie, <laughs> i tak co godzinę leciałem. To zacząłem w pewnym momencie, jak zacząłem uprawiać kolarstwo, to na przykład zacząłem skipować fajki tak, że godzinę wcześniej nie paliłem, później na przykład godzina, półtorej na rowerze, to już mi robiło ten dystans 2,5 godzinny bez palenia, nie? I tak starałem się przeciągać te dystanse jak najdłużej się da. To zajęło dość dużo czasu, bo tak jak mówię, pół roku, także takich Ograniczonego palenia takiego pół roku po prostu, że zacząłem skipować moje rytunowe fajki, które miałem o danych godzinach, zacząłem skipować, pozbywać się ich. Czy na przykład przez rower wyciągałem ten cały czas pomiędzy jedną fajką a drugą i to tak w miarę działało, wam powiem. No, w ogóle rzuciłem chyba w marcu, czy jakoś tak. W marcu byłem jeszcze na zawodach, pamiętam, jeszcze paliłem, bo wróciłem do auta, paliłem. To rzuciłem jakoś na początku kwietnia. Na początku kwietnia 2019 roku, ale w grudniu 2018 roku jechałem maraton. Jechałem ultramaraton 210 km w Holandii w grudniu, gdzie pizgało i <laughs> tak jak wam mówię, że co godzinę musiałem palić, tak tam no 210 km na rowerze <laughs> to się wiąże z niepaleniem ze ponad 10 godzin, tak? Nawet nie wiecie, jak się martwiłem, kurde. Chciałem sobie normalnie fajki ze sobą <laughs> zabrać, gdzieś tam zawinąć, żeby się nie zmoczyły, żebym... <laughs> To było zabawne, żeby się nie zmoczyły, ale mówię, nie, kurde, wytrzymam to bez roweru. Ciekawe miałem objawy później, bo gdzieś w granicach 150 km, gdzie nie paliłem już tak załóżmy z 8 godzin, bo przed startem też samym nie zapaliłem, to miałem normalnie odruchy wymiotne, nie? Jakby w sensie nie wymiotowałem, bo ja nie umiem wymiotować, to jest czegoś, co się nigdy nie nauczyłem. Lotek też miał o tym stand-up. <laughs> Nigdy nie wiecie, które umiejętności kiedy mogą się wam przydać. Jakoś nigdy, no jakoś jechałem i wiecie, taka próby wymiotne miałem. To mi się moim zdaniem organizm się <laughs> chciał nikotyny. Kurde, bo coś było nie tak. No i tak później skipowałem, na przykład paliłem tak w kratkę, tak co godzinę, co dwie, co godzinę, co dwie. Później przeszedłem na to, że zacząłem palić co 2 godziny. Później nie paliłem już pierwszą fajkę, o 8, tylko później o 10. I zacząłem tak skipować właśnie fajki, nie? I ograniczając ilość palenia, tę, którą wypalałem dziennie. Aż w końcu chyba tam zszedłem do 7 papierosów dziennie, bo co 2 godziny już paliłem. Co 2 godziny już paliłem. No i w pewnym momencie wieczorem jednego dnia, bo nigdy nie paliłem, miałem też szczęście, tak moja, ja to mówię, szczęście, że nigdy nie paliłem w domu. Jakby jeżeli paliłem w domu, to przy oknie, nie? I trzeba było dać ten effort, żeby trzeba zapalić w oknie na przykład, czy coś takiego, że nigdy nie paliłem w pomieszczeniach, nie? To mnie też jakby może uratowało, bo nie miałem takiego przyzwyczajenia. No i w pewnym momencie powiem wam, że zapaliłem wieczorem papierosa przed pójściem spać, zgasiłem go w połowie i po prostu skończyłem na tym palenie moje, nie? Zgasiłem go w połowie, dobra, więcej nie. Zgasiłem go i Więcej już nie zapaliłem. Ciekawe były efekty i to jest najlepsze, bo zawsze się mówi o efektach odstawiennych, kiedy się alkohol pije, kiedy się alkohol odstawi. Nagrywa mi to? Tak. Kiedy się alkohol odstawi, o takich efektach odstawiennych. I tu było też ciekawe rzeczy się działo, bo to był kwiecień, to był już po jednym maratonie w 2019 roku, który jechałem cały sezon i nastawienie na całego sezonu. Ja tu rzuciłem palenie. Złapał mnie taki, nie będę przeklinał, taki dół mnie złapał po prostu, że nie pojechałem na zawody, nie? Nie umiałem się w niedzielę <laughs> po prostu podnieść z łóżka. Czajcie bazę? Tutaj wiesz, wysportowany człowiek, nie przeklinaj, po 200 km jeździ maratony, tu w ogóle trenuje 15 godzin dziennie, rozumiecie? A w dniu zawodów, jak rzuciłem palenie, to chyba było po tygodniu jak rzuciłem palenie, tak mnie deprecha przygniotła, że dzień wcześniej wszystko przygotowałem na zawody, a w dniu zawodów nie mogłem ruszyć z łóżka, żeby na te zawody pojechać, nie? <laughs> No to wtedy zrozumiałem, nie przeklinaj, teraz już wiem, co to znaczy deprecha, nie? Co to ludzie mówią, wiesz, jak nie mogłem się z łóżka podnieść, ale ja byłem jakoś tego świadomy w tamtym momencie. <laughs> I tak mi mijały dni, tam, nie wiem, po kilku tygodniach jakby cały czas trenowałem, ale jakby ten dzień był jakiś taki dobijający strasznie. W końcu w pewnym momencie się podniosłem, znaczy trenowałem cały czas, bo to był sezon, przygotowałem się do sezonu, ale taki jeden dzień był specyficzny, pamiętam akurat wtedy, kiedy miałem zawody. Kolejne dni moja forma spadła, to było zaskakujące i szukałem nawet artykułów na ten temat i tylko też jeden artykuł znalazłem, gdzie pani mówiła, gdzie się przygotowała, biegała maratony akurat i się przygotowywała do rzucania palenia i dostała depresji z tego powodu, że jej forma spadła, jak rzuciła palenia. I ja miałem podobnie, że <laughs> jak paliłem te same okrążenia, które waliłem na czas, jak rzuciłem palenie, to nie mogłem ich dogonić, nie? Nie mogłem normalnie siebie dogonić, <laughs> rozumiecie to? Mimo iż trenowałem coraz więcej, niby nie rzuciłem palenie, trenowałem coraz mocniej i nie mogłem osiągnąć wyników, które miałem wcześniej. Zajęło mi to może z pół roku, nie? Czekaj, to było kwiecień, to gdzieś tak sierpień, kwiecień, to gdzieś tak sierpień, wrzesień, dopiero zacząłem odzyskiwać taką, wiesz, czułem, taki miałem większą formę niż jak paliłem, nie? I wtedy to był wyszczał takiej formy dość duży. Ale <laughs> to jest też ciekawe, później, że forma na przykład spada. Mi się zdaje, że organizm po prostu się skupił na tym, żeby, nie wiem, pozbywać się toksyn na przykład. To była jego główna praca, a nie to, żeby budować kondycję. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dlatego, o, widzicie, tu jest footpath, nie? Patrzcie. Tu jest footpath i tu nie pojedziecie rowerem, nie? Bo tu was zatrzymają i dostaniecie pokutu, kurde.
No. Forma mi drastycznie spadła i trochę mi zajęło, żeby odbudowanie tego, żeby sam organizm zaczął jakby pozbywać się tych toksyn, tego wszystkiego. Także to jest ciekawe doświadczenie. Później jak szedłem na trening, taki długi, jak się do maratonów przygotowujemy, to jest dość długi trening, tak 4 godziny takiego ostrego zapierniczu do samego maksa. To mnie bolały nogi, <laughs> ale nie bolały mnie płuca, bo jak paliłem, to czułem też płuca, że mnie bolą i myślałem, że to jest dobre. Się później okazało, że nie. Także takie... <laughs> Od tego czasu nie zapaliłem, ale takie rzeczy potrafi nam działać nasz organizm, że myślimy, że się pozbędziemy palenia, swojego uzależnienia i będziemy po prostu bogami, tak? Będziemy, ale później i to zajmuje czas i naprawdę czasami to jest już ciężkie, takiego porzucenie tego wszystkiego i zaczęcie normalnie jak <laughs> normalni ludzie. Jak teraz na przykład, to jest też ciekawy temat, jak teraz na przykład postrzegam palenie, tak trochę jak niewolników, jak później siedzę, że na przykład jak później widzę, jak ludzie muszą zapalić, jak jeżeli ktoś się to na przykład, kogoś to fajnie, jak kogoś się tym cieszy, to okej, ale jak ludzie muszą wyjść, muszą zapalić, czy na przykład deszcz, wiatr, wilki jakieś, ale muszą iść na zewnątrz, bo muszą zapalić, to już uważam za takie trochę niewolnictwo, nie? <laughs> Ale wszystko jest jakby dla ludzi, także takie ciekawe moje spostrzeżenie do rzucania, moja historia rzucania palenia. Nie używałem żadnych nikoretów, nie używałem żadnych plastrów, nie używałem nic. Moim zdaniem, jeżeli się uprawia sport regularnie, to jest to łatwiej, to jest to po prostu łatwiej robić przerwy oknowe, tak jak ja robiłem. I przerwy oknowe, tak jak ja robiłem, dłuższe i wtedy później w pewnym momencie coś może zaskoczyć, jeżeli macie faktycznie jakąś tam. Ale to też jak też już wspomnę tu trochę o alkoholu, o którym zrobiłem ostatni odcinek 2 temu, to nie można naraz rzucić, nie? Jeszcze też na ten dogram odcinek, bo to taki będą vlogi, takie pogadanki. Będzie też o rowerach, będzie też składanie rowerów, bo mamy dla młodego, składamy Specializeda czerwonego Epika, trzeba go naprawić i z tym walczymy. No, także dajcie znać, jak to z waszymi sportami, jak to z waszymi rzuceniami palenia, bo ten kontekst jest tak naprawdę kierowany do większej rzeszy ludzi, nie tylko do na przykład do was, do więcej osób, do uzależnionych i nieuzależnionych. Na przykład teraz mówimy o nikotynie, bo akurat <clears throat> dwóch, jakby w sensie o dwóch uzależnieniach mogę się wypowiadać, i o alkoholu, i o nikotynie. I naprawdę nasz mózg, nasz organizm jest tak przyzwyczajony do łatwej gratyfikacji, że jak mamy tą baseline dopaminowy, żeby po prostu pozostać w nim, czy żeby się dobrze czuć, żeby go przebić, to trzeba naprawdę sporą pracę <laughs> wydać, na przykład iść na siłownię, zrobić to, jak już mamy używki, mamy palenie, mamy alkohol, to jest to łatwo, łatwo zastąpić takie dobre rzeczy i później człowiek nie ma motywacji do robienia czegokolwiek. I Andrew Huberman miał bodajże taki dobry odcinek, jeżeli chodzi o dopaminę i to wszystko właśnie moim zdaniem po latach wszystko właśnie chodzi o dopaminę, o jak to dostarczamy zdrową dopaminę do naszych organizmów i to jest w sumie najważniejsze, żeby dostarczać ją w zdrowy sposób, chociaż dużo dróg kusi naokoło. Mamy takie węże zwisające z drzewa i tutaj piwerko, tutaj kurde papierosek i wychodzi czasami z tym słabo. <laughs> Wróciliśmy na rower, forma zaczyna rosnąć. Teraz nagrywamy, wróciliśmy do nagrywania. Tu też trzeba, po to też nagrywam te filmy, żeby sobie rozmawiać kulturalnie. Jak ja rozmawiam, to też ćwiczę swoje skille rozmawiania do kamery, płynnego rozmawiania, bez kartki, bez czytania z kartki. Coś jeszcze chciałem dodać? Fajnie też, jak się was ludzie kibicują, bo naprawdę można znaleźć dobrych ludzi, którzy będą cię wspierali gdzieś na przykład na jakiejś grupie, na głupiej grupie na Facebooku. O, to jest dobry sposób, to jest dobry sposób. Wykorzystajcie to, ja teraz właśnie to robię. Jakąś grupę, znajdźcie jakąś po prostu grupę na Facebooku, najlepiej osób, które znacie, najlepiej osób też, które są tam, które się obracacie, które znacie fizycznie i po prostu dajecie tam wasze sukcesy. A już tydzień nie palę, a już nie palę 2 tygodnie na przykład, a już nie piję 3 tygodnie. I po to też pomaga, <laughs> bo człowiek później nie będzie mógł innym spojrzeć tak w oczy, jak się nagle go będą widzieli na mieście zapitego, czy na mieście z... jak to się nazywa? Na mieście z papierosem, to się trzeba będzie bardziej kryć i wtedy będzie ciężej, rozumiecie? Bo będzie poczucie winy zadziała, czy coś takiego. Więc to też można takie mechanizmy po prostu wykorzystać, że tak powiem, <laughs> inne osoby, żeby mieć z tego korzyść. Korzyść mieć w tym przypadku, że po prostu będziecie mniej palić, jeżeli to pomoże. Mi to pomaga, więc znajdźcie jakąś grupę na Facebooku po prostu i wykorzystajcie ją w tym kierunku. I tam piszcie swoje dzienniki, dzienniki uzależnień, <laughs> że nie palę tydzień. I część osób was będzie wspierało, i będziecie się fajnie czuli, naprawdę. Jeżeli kilka osób wam powie, hej, dajesz radę, dasz radę, jest dobrze, kurde, o to chodzi, dawaj, dawaj. I to właśnie też powoduje jakby większą motywację do rzucania palenia, tak mi się przynajmniej wydaje. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, w dzisiejszej pogadance. Ja degustuję się ostatnimi dniami fajnej pogody, bo jutro mają być z powrotem deszcze. Cały tydzień mają być deszcze. <laughs> Dobrze, że swojej szosy nie odpiąłem z... Oj, sorry. <laughs> Dobrze, że swojej szosy nie odpiąłem z trenażera, to mogę sobie pojeździć w domu, chociaż jak jest cieplej, to jest znowu trudniej w domu jeździć. No myślę, że tym akcentem z holenderskich, jak to się nazywa? Heide. Ja to nazywam wrzosy, ale to nie są wrzosy. Nie, to są wrzosy, chyba wrzosowiska. One klikną. Kwitną we wrześniu dopiero, także jeszcze mamy czas.
Tym akcentem kończymy moją pogadankę o rzucaniu palenia. Dawajcie w komentarzach wasze opinie, jakie wy macie opinie na rzucaniu palenia, jak wam się udało rzucić palenia, albo czy na przykład jeszcze z tym walczycie, nie? Kurde, za daleko rower postawiłem w ogóle, teraz muszę dymać na kawałek, no. <laughs> Ale fajnie, słońce grzeje w ogóle. Tak ten, można się opalić jeszcze. Właśnie się opalam, kurde, bo słabo wygląda. Trochę witaminy D, może to się załapie. Ja rower tak daleko mam, no nie. Dobra, <laughs> za duże kółko trochę wybrałem. Ale jest gitara, także na razie, do następnego.